Hej wszystkim! Dzisiaj trochę nie mieszczę się w kadrze, założyłam sobie takie uszka renifera, bo dzisiaj będziemy kontynuować świąteczne odcinki. I właśnie na dzisiaj przygotowałam 3 różne pomysły na świąteczne ilustracje do wykorzystania w jaki tylko sposób chcecie. Możecie stworzyć sobie właśnie tak standardowo rysunek i na przykład go powiesić, żeby przyozdobić pokój. Możecie też wykorzystać go do kartek świątecznych albo do pakowania prezentów. Jeżeli na przykład macie jakiś taki szary papier albo chcecie wyciąć sobie rysunek i przykleić go, żeby fajniej to wszystko wyglądało, no to zachęcam Was do skorzystania. Będą to w miarę proste prace, więc myślę, że chyba nie będzie problemu. Zresztą możecie je interpretować dowolnie, możecie sobie zmieniać elementy, zmieniać kolory i dodawać co tylko chcecie. Moim zadaniem jest podrzucenie Wam pomysłu, więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania, a jeśli nie chcecie przegapić żadnego z odcinków świątecznych, to możecie mnie zasubskrybować. Na dole jest czerwony przycisk subskrybuj. Pierwsza propozycja będzie najbardziej skomplikowana ze wszystkich trzech, dlatego że rysujemy na niej zwierzaka. Więc po prostu najwięcej czasu zajmie nam szkic. Ja zdecydowałam się zrobić taką alpakę z porożem renifera, żeby było właśnie tak zimowo. Czyli w tym momencie możemy sobie zmiksować kilka różnych zwierzaków. Ja tutaj zrobiłam, tak jak Wam mówiłam, dwa. Możemy dodać też różne elementy. Mogą to być na przykład bombki na porożach, może być łańcuch również zapleciony, albo takie ala kolczyki z bombek. Generalnie coś można też od siebie dodać. Ja tutaj do alpaki pod sam koniec line artu dodam kilka gwiazdek dookoła. W ogóle powiem Wam, że tworzenie takich prostych ilustracji jest fajnie uwieńczyć jakimś tłem w postaci geometrycznej, coś co <laughs> bardzo lubię i co możecie zobaczyć w wielu moich rysunkach. I właśnie tutaj na przykład nada się też taki okrąg z tyłu, mógłby być w jakimś kolorze żółtym, żeby później pasował nam do kolorystyki. W zależności od tego, jaki kolor wybierzecie, możecie sobie dopasować kolor. Generalnie na tła najlepiej sprawdzają się jakieś zimne barwy, ale tutaj myślę, że w moim przypadku akurat super sprawdziłoby się jakieś żółte czy pomarańczowe tło. Zobaczycie to też w rysunku numer 3. No i właśnie, robię line art czarnym cienkopisem. Tutaj wszystkie rysunki będą w takim samym stylu i dużo tak kreskuję, żeby dodać to cieniowanie. No i właśnie przeszłam do kolorowania markerami i markerami robię trochę inne kolory, niż byśmy przypuszczali. To znaczy, na alpakę zaczęłam nakładać taki jasny niebieski odcień, który jest naprawdę fajny, zimowy. Wcale nie musi być to realistyczna kolorystyka, możemy tutaj zaszaleć i zrobić właśnie coś świąteczno-zimowego. Do tego poroże wypełniłam takim zielono-oliwkowym odcieniem i dodałam żółte światło, szczególnie po prawej stronie.
Oczy alpaki zostawiłam granatowe, żeby fajnie nam się wpasowało w kolorystykę. No i właśnie przyciemniałam i przyciemniałam to poroże, żeby to coraz lepiej wyglądało. Dodawałam oczywiście cieniowania tam, gdzie potrzeba i na koniec kropki białym żelopisem. Druga propozycja jest bardzo, ale to bardzo prosta. Szkicujemy świeczkę. Świeczkę robimy w kształcie walca, taką długą. W sumie możecie tutaj zrobić też obojętnie jaki kształt tylko chcecie. Ja chciałam Wam pokazać jak najprostszą, żebyście mogli w bardzo szybki sposób ją narysować. Zaczęłam od tego wcześniej wspomnianego walca. Na górze dołożyłam płomień i również takie spływające woski, kawałki wosku od góry, żeby nierównomiernie nam spływały, bo jeżeli zrobimy to bardzo symetrycznie, to wtedy rysunek traci na jakości, bo wygląda zbyt topornie. Do tego na samym dole po lewej stronie dołożyłam kawałek jemioły. Jemioła jest naprawdę bardzo prosta do narysowania, wystarczy kilka kulek i takie charakterystyczne liście, które mają kujki na końcach. Na początku narysowałam jeden liść za dużo i stwierdziłam, że jednak z tej strony go wykasuję, dlatego zmazałam go gumką, no i przeszłam do robienia line artu. Możecie zobaczyć, że wszystko robię w bardzo podobnym stylu jak wcześniej, czyli dodaję również cieniowanie kreseczkami. Jest to dosyć mały rysunek, więc tutaj jeśli robilibyście to właśnie w takim samym formacie jak ja, czyli na A5 i to jeszcze nie zajmując całej strony, to myślę, że taki cienkopis w wymiarze 0,05 byłby spoko. Ja akurat tutaj chyba wybrałam 0,1. No ale tak, trzeba mieć wyczucie co do nakładania linii cienkopisem, żeby nie zrobić tego zbyt topornie. No i co? Przeszłam dalej do kolorowania. Czyli znowu biorę markery i kolorystyka mojej świecy jest taka dość nieoczywista, bo świeca kojarzy nam się raczej z jakimś takim kremowym czy białym kolorem, a ja postawiłam tutaj na czerwony, bo ma być świątecznie. Czerwony i zielony będą tu przewodnimi kolorami. Jak widzicie, na górze ten wosk, który się topi, zrobiłam jaśniejszym odcieniem czerwonego, do tego zostawiając odbłyski światła, żeby już po prostu nie kombinować później białym żelopisem, zostawiłam sobie takie większe obszary. Natomiast na dole tę świeczkę, bazę zrobiłam ciemniejszym kolorem i również tym jaśniejszym, którym robiłam wcześniej wosk na górze, pokolorowałam ten taki blik światła, który był po prawej stronie.
Czyli góra jaśniejsza, dół ciemniejszy. Później też będę jeszcze dodawać cieniowania ciemniejszym odcieniem czerwonego, takim bardziej burgundowym. Przeszłam też do kolorowania jemioły, znowu tym samym kolorem. No w sumie trzymam się tych odcieni, które wybrałam do świeczki. No i pokolorowałam też liście jemioły takim lekko przygaszonym odcieniem turkusowego, coś w tym stylu. No i oczywiście płomień jasnym żółtym oraz pomarańczowym. W ogóle możecie zobaczyć, że jakość jest gorsza, bo zachodziło mi słońce, ja po prostu rozjaśniłam sobie to w programie, żeby było cokolwiek widać. A właśnie, jeszcze na te jasne elementy nałożyłam żółty kolor i wszystko wykończyłam oczywiście białym żelopisem. Nadeszła pora na ostatnią propozycję w dzisiejszym odcinku. Nie mogło zabraknąć bałwana. Tylko nie takiego zwykłego bałwana, a dołożyłam mu czapkę Mikołaja, aby był nie aż taki oczywisty ze swoim kapeluszem. Do tego oczywiście szalik. No i tym razem robimy go troszkę roztapiającego się, żeby właśnie nie był zbyt oczywisty. No to takie delikatne, spływające kawałki śniegu, tak jak to robiliśmy przy świeczce, zaznaczamy na bokach. Ja tutaj akurat robię na prawej stronie, na lewej i też na samym dole dodałam taką górę śniegu, trochę roztopionego, trochę takiego walającego się. No i cienkopisem wyrysowuję krawędzie. Do line artu możecie też wybrać nie tylko cienkopis w kolorze czarnym, ale również są inne kolory, na przykład brązowy, fioletowy, niebieski, różowy. No generalnie tego jest bardzo dużo. Można też wybrać jakąś kredkę. Kredka będzie taka delikatniejsza. W ogóle do kolorowania też nie musicie wybierać wcale markerów, a możecie to zrobić czymkolwiek tylko chcecie. Możecie też sięgnąć po jakiś kolorowy papier i również podziałać białą kredką. Myślę, że wtedy są naprawdę fajne efekty. Ja też w niektórych moich filmach robiłam to na brązowym papierze. No były jakieś takie właśnie filmy. Jeśli nie widzieliście poprzednich wersji rysunków świątecznych, to zachęcam Was do zajrzenia. I możecie zobaczyć, że zabrałam się za kolorowanie. Głównym odcieniem, jakiego tutaj używam do pokolorowania bałwana, jest taki najjaśniejszy odcień szarego w kolorze, nie, w odcieniu zimnym. I nakładam go bardziej po prawej stronie, żeby po lewej pokazać padające światło, aby to było ciekawsze, nie było takie płaskie. Czerwonego nie mogło tutaj zabraknąć, nałożyłam go na szalik oraz na czapkę na górę.
Czapkę będę później kolorować, no i oczywiście pomarańczowy. Pomarańczowym zrobiłam marchewkę oraz guziki, żeby ładnie się wpasowała kolorystyka, żeby wszystko dobrze do siebie pasowało. Zresztą tym samym pomarańczowym zrobię później tło w kształcie okręgu. Na razie jeszcze go nie zaznaczyłam, ale tak mi czegoś brakowało z tyłu, że tym razem pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. No i dokładam te cienie, gdzie mi ich tam brakuje, najbardziej po tej prawej stronie, żeby tam zaznaczyć najciemniejsze miejsca, aby ten bałwan wydawał się bardziej wystający z kartki. Nie dorysowywałam mu już rąk, czyli tych takich patyczków, bo w sumie on się rozpuszcza, więc mogły one spaść. I zabrałam się za tworzenie tła. Zobaczcie, jak fajnie wygląda ten ciepły kolor z tyłu. Od razu nadaje takiego ciepłego klimatu, że widzimy, że ten śnieg się roztapia, bo przez to, że są tutaj te ciepłe kolory, to właśnie to jakoś ze sobą fajnie współgra. Dołożyłam jeszcze cieniowanie w miejsca puszku, na czapkę oraz na sam koniec jeszcze, no nie mogło zabraknąć białego żelopisu, więc kropeczki będą tutaj idealnie pasowały, czyli imitacja śniegu. No i gdzieniegdzie zrobiłam również rozbłyski. Zaznaczyłam też zewnętrzne kontury, no i bałwanek jest już gotowy. Ok, na dzisiaj to już wszystko. Dajcie mi znać, czy któryś z tych moich pomysłów wykorzystacie w jakiś swój sposób, czy taki jeden do jednego i napiszcie mi też zastosowanie, gdzie to zrobicie, czy normalny rysunek, czy pakowanie, czy świąteczna kartka, a może jeszcze coś innego. Ja zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rzeczy na bieżąco, filmy, zdjęcia, rysunki i relacje. A my widzimy się już w kolejnych filmach w środę o 15 i sobotę o 9, także do zobaczenia i pa!